Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale i dzisiaj my będziemy drugi raz próbować wywołać krwawą Mary. Jesteście na to gotowi? Więc zostawcie lajka i suba. A my zaraz zaczynamy. Dlatego, żeby zacząć, my potrzebujemy, słuchajcie, świeczkę i zapalniczkę. Więc świeczka będzie, to jest jakaś zapachowa. Od razu uprzedzam, będzie grubo, więc kto jest słabo nerwowy, czy jakoś tam, disclaimer widzieliście, więc lepiej nie oglądajcie. Więc świeczka, świeczunia i potrzebujemy jeszcze zapalniczki. Dobra, jest. No i co? Jesteście gotowi? Będzie creepy. Zapraszam. Tak, wszystko co będziemy potrzebować to czyste lustro. Jest ok, co nie? W miarę. Jakieś tam mini ślady są, ale będzie ok. Od razu dawajcie, ja wam pokażę, że wszystko tu jest naprawdę, nic nie ma. Wszystko jest gitara. Tam takie czyste. Takie czyste jak ja nie wiem co, no. Słuchajcie, ja się boję naprawdę drugi raz to robić. Pierwszy raz to było bardzo creepy. Nie wiem, słuchajcie, czy ryzykować, czy nie. Bo ja tutaj tam zamknę. To będziemy mieli otwarte, a to ostatnio tutaj coś się ruszało. Tutaj też postawimy kamerę, jeszcze postawimy kamerę tam. Tam postawimy, żeby było, wiecie, żeby tym razem wszystko nagrać, a nie biegaliśmy jak ostatnio, co nie? Więc no, switch off light. I my zaczynamy to robić. To jest naprawdę straszne. Powodzenia mi, powodzenia wam, kto ogląda. Sami chcieliście tego też drugi raz, więc będziemy drugi raz. Tylko z tym razem wszystko będzie nagrane specjalnie. Zobaczymy, czy to rzeczywiście coś będzie. Kto rysował tą krew i co tam się działo, więc <laughs> ja mam napięcie, słuchajcie. Samo mówienie 3 razy tego czegoś jest już creepy. Boże, znowu serce mi boli jak ostatnio. Oh my gosh. Oh my gosh. Słuchajcie. Dobra, zaczynamy.
Dobra. Krwawa Mary, przyjdź. Słuchajcie, ja nie mogę, ja się boję, słuchajcie. Dobra, wszystko będzie dobrze. Wszystko dla widzów wszystko w życiu zrobimy, co nie? Więc no, wy mnie też doceniajcie. Krwawa Mary, przyjdź. Krwawa Mary, przyjdź. Krwawa Mary, przyjdź. Czujecie tą energię? Dobra, ja idę szybko ustawić tutaj kamery wszędzie. Już ustawione. Ale się jest straszne. Ja to wszystko ustawię, słuchajcie. Żeby było wszędzie. Włączyłem. Więc no widzowie, słuchajcie. My tutaj wszystko zaraz posprzątamy. O Boże, tu ja okno otwarcie. Tak. Tak, widzowie, dobra, wszystko tutaj zamykam. Słuchajcie, bo ja trochę się cykam. Ja już czuję jakąś taką, wiecie, takie jakieś napięcie, słuchajcie. Dobra, jesteście gotowi? Że ona będzie tam?
Boże, się wystraszyłem, myślałem, że ktoś tu leży. Ej. Ciepło, ciepło. Tutaj też zamykam okno. Żeby ona nie uciekła do sąsiadów. Ha, ha, ha. Słuchajcie, ja zawsze się boję tej szafy. To jest bardzo creepy. Блядь. Patrzcie, może tam ktoś jest? Dawajcie zobaczymy. Słuchajcie, ja naprawdę się boję. 3, 2, 1. O Boże. Dobra, nikogo tam nie ma. O, te kurtki, słuchajcie. Tak. To kamerzysta, jakby co. Słuchajcie, koszmar. Słuchajcie, się zaczyna robić trochę creepy. Dawajcie zamkniemy drzwi. Dobra, nie będzie. Ja nie wiem. Może na kuchni? Słuchajcie, nie no, wszystko jest normalne. O właśnie, te fajne sztuki będziemy potem jeść już jutro w daily vlogu. To nieważne, dobra. Słuchajcie. Tak. Kamera nagrywa.
What the hell is this? Something white. Again.
Yes. Słuchajcie, sobie idziemy tam.
Careful, careful. No, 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 no.
Ale musimy nagrać ją. Musimy ją nagrać po prostu.
Something happened.
<clears throat> Musimy ją pokazać widzom. Gotowi?
What?
Oh my fucking god.
Co to jest?
Oh.
What is this? Switch off light.
O Boże.
What is this?
Ja pierdolę, co to jest?
It's blood.
Tu jest coś napisane? Nie.
Oh man, you see this here also?
Oh my god.
See this all blood.
Widzowie, jeżeli wy powiecie, że to jest prawdziwa krew, to ja nie wiem co. To wy jesteście niepoważni po prostu. Dotkniemy? Boże, może to nie można dotykać.
Don't touch it. It's blood, don't touch. Don't touch it.
Ja chcę sprawdzić. No ja się boję, słuchajcie. Nie no, poważnie. To wszędzie krew.
What the hell is this?
Switch on light.
Ja spróbuję znaleźć jakąś pisaninę czy coś, wiecie. Ja widzę tutaj dwa ślady od ręki. Ja mam ręki czyste, jakby co na razie. Spójrzcie, look at this. O Boże. Boże, to jest nienormalne. I co my z tym robimy, słuchajcie? Słyszałeś? Ja nie mogę, słuchajcie. O Boże. Boże, widzowie, te drzwi. Te drzwi, Boże. Ja nie wierzę w to. Give me. Słuchajcie, słuchajcie,
Oh my gosh.
to jest naprawdę creepy.
Super creepy.
Widzowie, słuchajcie. Ta krew tutaj jeszcze, ja nie wiem, słuchajcie, co w ogóle. Zaraz będziemy ją Światło mi nie działa. Widzowie! Widzowie, co się dzieje? Widzowie. Słuchajcie, co się stało? O Boże. Trochę <clears throat> nebo mnie. Boże. W głowę. Tak, gdzie kamerzysta? O nie. Oh my god. Ej. You okay? Okay, you okay. Bro. Wake up, come on faster. Musimy, słuchajcie, natychmiast. Musimy natychmiast to wszystko z powrotem. Dawajcie. Światło? Działa. Kamery. Tak, słuchajcie. Jak to wszystko ten... Take this camera. Switch off light. Słuchajcie, dawajcie tu myć. Myć chyba, co nie? Boże, patrzcie. Oh my god. To jest naprawdę krew, patrzcie. Show it. To się nie zmyje, o Boże. Oj, fu. Patrzcie, o Boże. Kochani, to się nie ten. O Boże. Nie, nie, nie. Nie wierzę w to. Oj, fu. Ja cię kręcę. O. Iu, o Boże. Fu.
To się nie wyciera. Musimy szybko powycierać, żeby ją odwołać, słuchajcie. Ja nie widzę siebie. Co jest grane? Słyszeliście? A no szybko idziemy sprawdzać. O Boże.
What is this?
I come back?
Come back.
Ona wróci? Co?
Co ty mówisz?
Natychmiast, widzowie, natychmiast odwołujemy to. Ej!
Where is all blood?
Nie, ja nie... To teraz mi nikt nie uwierzy.
It's very fast.
Ona zrobiła ze mnie głupka. Niby nic nie było. Ale mamy wszystko mamy na kamerach, słuchajcie. Prawda? Może mam nadzieję, że to nie usunięte jest. Ona tam napisała, że ona powróci. Szybko, dobra, szybko. Robimy. Krwawa Mary, pójdź. Krwawa Mary, pójdź. Krwawa Mary, pójdź.
Is she go? Is she go?
Myślę, że tak. Słuchajcie, to jest naprawdę creepy. Światło już działa? Normalnie?
Yes.
Okej. Więc widzowie, co? Boże, to jest creepy wszystko. Dawajcie się żegnać, słuchajcie. Z wami był Maxim Shust. Piszcie w komentarzach, kogo chcecie, żebym wywołał kolejnego, czy jeszcze raz tą krwawą Mary. Do zobaczenia jutro, widzowie.